Filip Neubauer, Czëtanié. Czej na niebie swiécą ju gwiôzdë, miesąc wòłô dzecë do spaniô. Òtrik w swòjim łóżeczkù leżi, żdaje na codniowé czëtanié. Tej przëchôdô tatk abò nënka i na brzegù łóżka przësôdô. Nôprzód cepło wzérô na dzecã, pózni ksążkã mądrą rozkłôdô. Tak zaczinô sã piãknô réza w nowé kraje, w daleczé swiatë. Przez nie dzeckò bezpieczno prowadzą dobré głosë nënczi i tatë. Òdkriwają bògatosc mëslów, czëją, co człowiek w sercu chòwie. W dzeckù co dzéń rosce mòc dëcha, dëcha, chtëren żëje w rodny mòwie. Zakłôdómë nową zrzesz. Biédnô naszô szkólnô. Weszła do klasë i rzekła, że mómë sã stateczno zachòwëwac, bò zarô tu przińdze wasta szpektór z kùratorium. Cekawé, czë ten môl mô co do ùczinkù z kùrama. Dôwno ju bëło pò zwónkù. Wasta szpektora jesz nie bëło, a szkólnô pisa datã na tôblëcë. I bëło wërazno widzec, jak ji sã trzãsłë rãce. Narôz dwiérze sã òdemkłë. Szkólnô jaż pòdskòcza przë tôblëcë z doznaniô. Më zas pòsłëszno wstelë. Dopiérkù pò pôrã sekùndach më sã wszëtcë rozesmielë. To nie béł żóden wasta szpektór, leno spózniony Marek. Za sztót do klasë wszedł młodi wasta w zelony jace. Më zôs sã pòdnieslë i wërecytowelë fòrmùłkã przëwitaniégò. Dobri dzéń, wasta szpektorze! Szkólnô jaż zrobia sã czerwònô. Równak i tim razã to béł fałszëwi alarm. Młodi wasta w zelony jace béł elektrikã, chtërnémù zmilëłë sã dwiérze. Miôł naprawic wtëczkã w sąsedny klasë. Czej tedë dwiérze sã òdemkłë trzecy rôz, bëło ju czësto cëchò. Nicht nie zdążił wstac. Szkólnô nawetka sã nie spòstrzegła, że chtos wszedł do klasë. A ten chtos to prawie béł òn, wasta szpektór.